W Tarnobrzegu rozpoczęła się już jedenasta edycja programu S O S Matura. To projekt skierowany do młodzieży, która chce optymalnie przygotować się do egzaminu dojrzałości. Organizatorzy proponują tu bezpłatne zajęcia z matematyki. Przez kilka tygodni odbywają się spotkania w formie wykładów i ćwiczeń. Wszystko po to, by w maju Królowa Nauk nie sprawiła nikomu przykrych niespodzianek. Głównym organizatorem i podmiotem odpowiedzialnym za przeprowadzenie wszystkich zajęć jest Państwowa Uczelnia Zawodowa w Tarnobrzegu. Matematyka to jeden z tych przedmiotów, który na egzaminie dojrzałości sprawia najwięcej problemów. Doświadczenie i wiedza prowadzących oraz bezpłatna forma zajęć sprawiają, że młodzież chętnie korzysta z zaproszenia.
Program dziś tegorocznego S O S Matura jest bardzo interesujący ze względu na to, że wszystkie obszary, wszystkie dziedziny matematyki dotyczące te, które będą uczniowie zdawali w przyszłości na maturze, one wchodzą w zakres tematyczny dzisiejszy, to znaczy i dzisiejszego spotkania, i kolejnych, dlatego że zaplanowaliśmy dziesięć godzin wykładów i dziesięć godzin ćwiczeń. Zapraszam bardzo serdecznie wszystkich maturzystów, zarówno z Tarnobrzega, jak i z okolic, z regionu, po to, żeby sobie powtórzyć, odświeżyć, ym, wiedzę z matematyki, poćwiczyć rozwiązywanie zadań, no i żeby na matura poszła jak najlepiej. Bardzo, bardzo serdecznie zapraszamy.
Ta formuła akademicka jest nader ważną. Dlaczego? Bo pozwala ugruntować swoją wiedzę, poszerzyć w tym takim wymiarze i podstawowym, ale przede wszystkim rozszerzonym. Jest to taki dodatkowy atrybut możliwości korzystania z tej inicjatywy. To jest przygotowania pełnego, podniesienia sobie kompetencji, ale również i w jakiś sposób poznania też narzędzi, które są wykorzystywane do realizowania zajęć w sposób bardzo profesjonalny, interesujący, ciekawy. Jest to połączone również z dyskusją.
Cały program jest realizowany w marcu i kwietniu. To wykłady i ćwiczenia, które obejmują poszczególne działy matematyki. Inicjatorem tego programu jest obecny wiceprezydent Tarnobrzega Mirosław Pluta, który wtedy pełnił funkcję posła. Także z tego powodu prezydenci obejmują wydarzenie swoim patronatem.
Z mojej perspektywy to nic się nie zmienia. Matematyka jest nadal najtrudniejszym przedmiotem na egzaminie maturalnym. Jeżeli jest szansa, żeby pomóc młodym ludziom w opanowaniu czy w powtórzeniu, to warto to zrobić. Dla nich matura jest tymi drzwiami, które się otwierają na dorosłe życie. Im szerzej się otworzą, tym więcej można potem skorzystać z większej liczby kierunków. Warto pomagać, warto robić dla tych młodych ludzi wszystko, żeby mieć pewność, że wybiorą właściwie, że pójdą na dobre studia, no i potem będą w ciągu życia robili to, co lubią, to, co kochają.
Można brać udział we wszystkich zajęciach, a można wybrać ten dział, który sprawia największe problemy. Zajęcia niezmiennie prowadzą Anna Woś oraz profesor Maria Borowska.
Przede wszystkim myślę, że to jest bardzo wartościowe, bardzo wartościowe zajęcia, które przygotowują młodzież maturalną do tej matury. Przede wszystkim z matematyki. Są to bardzo wartościowe zajęcia. Polecam bardzo młodzieży, żeby skorzystała z takich zajęć, bo są no, wartościowe po prostu.
Są to zajęcia, które przygotują na maturę osoby, które aktualnie uczą się w liceum. Będą one niezmiernie pomocne w przygotowaniu na maturę, a następnie w kwalifikacji na studia i myślę, że uczestnictwo w takich zajęciach będzie bardzo rozwijające dla licealistów.
S O S Matura jest programem, który pozwala dobrze przygotować się do matury na poziomie podstawowym i rozszerzonym. Zajęcia są skierowane do maturzystów z Tarnobrzega, powiatu tarnobrzeskiego oraz innych ościennych miejscowości.
Od tego roku zarówno technika, jak i licea mają taką samą maturę, czyli formuła dwa tysiące dwadzieścia trzy, więc już nie ma różnic w tym, jak, czy to jest stara matura, czy, czy nowa, więc troszeczkę innych zadań, innego typu. Postaram się również przez te meandry tych takich rozmaitości matematycznych Państwa przeprowadzić, bo cała rzecz polega na tym, że to nie jest takie rachunki, rachunki, bo to do tego można sobie wykorzystać kalkulator, ale tutaj jest kwestia logicznego myślenia i myślę, że to jest najważniejsze, bo to się przydaje w każdej dziedzinie, nie tylko na maturze, ale również potem w życiu.
Próbujemy z koleżanką, z którą już po raz jedenasty prowadzimy tego typu zajęcia, zebrać wszystkie wiadomości, które, wiadomości, umiejętności, kompetencje, które, które to nabywali w ciągu lat nauki w szkole średniej, zebrać syntetycznie, porównać pod kątem poszukiwania analogii, różnic, no i przede wszystkim trening zadaniowy, arkusze maturalne, przed którymi właśnie są maturzyści tegoroczni.
Realizacja programu przynosi wymierne korzyści dla młodych ludzi. Dowodem na to jest fakt, że program jest organizowany od ponad dekady i za każdym razem cieszy się dużym zainteresowaniem. Dodatkowo co roku organizatorzy sprawdzają, jak młodzież poradziła sobie na maturze.
Gdyby nie miało sensu prowadzenie takich zajęć, to po raz jedenasty by się to nie odbywało. Za każdym razem po zdanej maturze maturzyści z własnej nieprzymuszonej woli Wysyłają takie informacje zwrotne, na ile się ten taki kurs przygotowawczy do matury przydał, czy to ma sens, czy jakoś krytycznie do tego podchodzą, co ulepszyć, ponieważ chcemy się doskonalić, więc co roku jest całe mnóstwo takich pozytywnych informacji zwrotnych, że to ma sens, że się przydaje, że pomogło maturzystom w zdaniu matury, w lepszym przygotowaniu do matury i dlatego kontynuujemy po raz jedenasty.
Chciałam bardzo mocno podkreślić, że to, co organizujemy, ma ogromny sens. Ma ogromny sens ze względu na to, że ci uczniowie, którzy przystępują do matury z matematyki, a towarzyszy im ogromny stres, jako że matematyka uważana jest za przedmiot trudny, a nawet bardzo trudny, w momencie, kiedy spotykają się z naszymi wykładowcami, z naszymi nauczycielami akademickimi i oni przybliżają tajniki matematyki, wspólnie poprawia, powtarzają materiał i wspólnie rozwiązują różnego rodzaju zadania, ta matematyka staje się dla nich bliższa i tak na dobrą sprawę ten wyolbrzymiony strach związany właśnie ze zdawaniem matury z matematyki ulega zmniejszeniu.
W imieniu organizatorów serdecznie zapraszamy w mury Państwowej Uczelni Zawodowej w Tarnobrzegu.
Uczestniczę w S O S Matura, bo
Chcę zdać dobrze maturę.
Chcę powtórzyć rachunek prawdopodobieństwa.
Chcę powtórzyć geometrię.